Kiedyś pewien poważny człowiek, niesłychanie rzetelny rzemieślnik, kiedy wykonał dla mnie usługę, poprosił mnie o pieniążki. No i nie wytrzymałem, bo nijak to do niego nie pasowało. Ale ponieważ człowiek był miły, to go zapytałem, proszę pana, dlaczego pieniążki, a nie pieniądze? Powiedział mi, bo wie pan, pieniądze to tak ostro i szorstko brzmi. I to jest właśnie ten problem. Przecież z drugiej strony mówi się, że kiedy nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze w kontekście problemów, których one przysparzają. Należy sprawy nazywać po imieniu i nie bać się tych, które to imię mają. Nie wiem, dlaczego tak bardzo kochamy w Polsce zdrobnienia, ale diabli mnie o to biorą. Powiem szczerze, że nie rozumiem, dlaczego w Polsce chodzi się po chlebek, dlaczego kupuje się warzywka, dlaczego na tym chlebie smaruje się masełko. I tutaj każdy z nas mógłby wymieniać dziesiątki przykładów. Natomiast myślę sobie, że dobrze byłoby to zmienić i otwarcie rozmawiać o tym, co często właśnie, jak choćby pieniądze, najbardziej nas interesuje. Proszę zwrócić uwagę, w Polsce nigdy nie wystawia się faktur. W Polsce po wykonanej pracy podrzuca się fakturkę. Czy to świadczy o tym, że ktoś, kto tę pracę wykonał, rzeczywiście ją szanuje? Moim zdaniem nie, więc szanujmy siebie, szanujmy nasz język, szanujmy naszą pracę i kiedy przychodzi stosowny moment, nie podrzucajmy fakturek, tylko wystawiajmy faktury. Miłego dzionka.
Nie dość, że mężczyźni się feminizują, kiedy mówią wziąłem, przyjęłem, zamiast wziąłem, przyjąłem, to jeszcze się infantylizują, kiedy rzeczywiście mówią o pieniążkach, masełku, warzywkach i wszystkim innym, o czym mówił redaktor Kammel. I ta tendencja trwa od dawna. Można by zapytać, dlaczego tak się dzieje. Chcemy jakoś obłaskawić rzeczywistość. Być może potraktować ją z lekkim przymrużeniem oka, żeby było nam łatwiej i przyjemniej, a wychodzi tak, jak wychodzi, czyli niepoważnie. Trzeba jednak dodać, że polszczyzna jest językiem, który ma bardzo bogate i zróżnicowane słownictwo zdrobniałe. Wtedy, kiedy rozmawiamy z bardzo małym dzieckiem albo kiedy chce nam się zdrabniać i jest po temu czas i okazja, robią to bardzo często kobiety wobec dzieci, to nie musimy się tego wstydzić. W pieśni ludowej jest mnóstwo zdrobnień. Ale w sytuacji, w której rozmawiamy o rzeczach poważnych, a taką rzeczą poważną są pieniądze, nazywajmy je po imieniu.